Uwaga! I przeskok. A przeskoczę! Zmiana lidera! Dzień dobry, po włoskim tripie przenosimy się z powrotem do Polski i dzisiaj pierwsza jazda tego sezonu na bike parku i jesteśmy właśnie na górze Żar i jest z nami Jerzy, jest z nami Sebastian i nawet Ola jest z nami. No i sobie tak tutaj powoli, powoli się rozkręcamy, jedziemy sobie właśnie kolejką na górę. Jest ładna pogoda, tylko wieje, ale tutaj chyba zawsze wieje. No i ja generalnie, nie ma tu mojego roweru, ale to wam pokażę na górze. Dzisiaj jest bardzo ważny dzień, ponieważ to jest pierwszy dzień jazdy na FUZZIE, na mojej nowej zjazdówce. Tak jest, to i on. No i mimo tego, że ten rower był złożony ponad dwa, no nie ponad, ale prawie 2 miesiące temu, no to nie miałem kiedy na nim jeździć, bo złożyliśmy go i pojechałem do Włoch. Także dzisiaj po raz pierwszy jest odpalony, no i tak wiecie, próbuję w ogóle ogarnąć i sobie trochę jeżdżę, trochę kręcę tymi pokrętłami, próbuję go ustawić. No i taki właśnie mamy dzisiaj dzień, no. Uwaga, Natural DH prowadzi Jerzy Szewczuk. Łohoho. Ło, sponiewierało chłopa. Ale ustał. I wskok. I ścianka. Ło. I przeskok. Uwaga! I przeskok. Przeskok z wyprzedzaniem był nawet. I sekcja techniczna. O, poza trasą! Oszukał. I mostek. I tu od góry. W bandę. Dobrze, dobrze, dobrze. Zajebiście. Aż się odbił. To jest pierwszy zjazd, na którym na tym etapie jeszcze nie pomyliliśmy żadnej linii. O, tu jest dobry moment.
O, highline. Tu się całkiem sporo dzieje cały czas w sumie. Więc jest fajnie. O tak, dobrze, dobrze. Górą. Ach. Tutaj nawet bardziej górą. I tu zarąbisty wskok. I banda. I tutaj do lewej dawaj. A przeskoczę! Zmiana lidera nastąpiła. Tu górą. Tu tak. Tu też górą. Tu chyba jakoś tak. Tu tędy. Tu górą po korzeniach. I końcowa. I stolik. I prosta finałowa. A. 95% wyszło. Także było dobrze, było dobrze.
Tak jest. No, na dole nie wieje, to nawet można coś pogadać. Ogólnie, no jeżdżę na tym fuzie. Jak nie widzieliście filmu ze składania fuza, to serdecznie zapraszam, ale no nie, no zapomnieliśmy składając fuza o bardzo ważnym elemencie, niezwykle istotnym, także już to nadrobiłem. A tym elementem jest oczywiście błotniczek od MadPiga i ja się czasem zastanawiam, czym się suplementują chłopaki z MadPiga, wymyślając te wzory, bo jestem przekonany, że na sucho tego się nie da wymyślić. A jeśli chcecie błotniczek z MadPiga, to oczywiście linka macie w opisie filmu.
A, dobra. Misja Aline z bomby. Ale wieje, o k***a. Rekord skoczni! <laughs> I wallride.
Ale tu jest sucho. Jak w lipcu. A mamy 30 marca. I drop. O! Do prawej. O kurde, ale dziobak. No to ta hopa jest cienka. Yo. A! I podjazd, podjazd na alajnie. I stolik. Ale będzie content.
Dzisiaj mamy dużo pierwszych razów naraz, ponieważ jest to przy okazji debiut mojego nowego stroju AK 2024. Także możecie ocenić, jak wam się podoba i czy jest ładniejszy niż w zeszłym roku. Mi się subiektywnie bardziej podoba niż w zeszłym roku, ale czekam na wasze komentarze. Nie jestem wam w stanie w dzisiejszym odcinku podać żadnych bardziej specjalistycznych wrażeń, czy też obserwacji z jazdy fuzem, żadnych konkretnych ustawień, tego typu rzeczy, ponieważ tak jak już mówiłem, był to mój absolutnie pierwszy dzień jazdy na tym rowerze. Na rowerze kompletnie się różniącym od mojej poprzedniej endurówki, rowerze zupełnie innej klasy, no bo to jest zjazdówka, a nie endurówka, w dodatku zbudowanym na innym zawieszeniu.
W dodatku jeszcze był to mój pierwszy dzień na Żarze na trasach downhillowych, ponieważ na Żarze do tej pory byłem w zasadzie raz we wrześniu ubiegłego roku, ale wtedy no z racji tego, że zawody były po Alignie, to ja też jeździłem po Alignie, więc wszystko, absolutnie wszystko było tego dnia nowe. Troszkę czasu w ogóle nam zeszło, żeby ogarnąć te trasy, nauczyć się trochę linii, bo tam można było się pogubić między tymi drzewami i te trasy downhillowe są dzięki temu bardzo ciekawe, ale no jednak wymagają nieco zapamiętania, żeby po prostu się tam nie mylić i nie gubić. Natomiast na pewno mogę powiedzieć, takie jest pierwsze wrażenie, no że rzeczywiście, tak jak można by się spodziewać, to zjazdówka FUZZ no lepiej płynie po tych wszystkich nierównościach. No z racji tego chociażby, że ma te 25% skoku zawieszenia więcej, no bo z przodu mamy 200 mm zamiast 160 w endurówce, z tyłu ma 190 zamiast 155, więc mniej więcej o te 1/4 zarówno z przodu, jak i z tyłu jest po prostu więcej. Do tego większa sztywność konstrukcji, bo z przodu mamy widelec z dwupółką, ogólnie jeszcze bardziej taka wyciągnięta geometria, dużo, dużo takich różnic, które końcowo no, składają się na taki rezultat, że po prostu szczególnie właśnie na takich prostych sekcjach, ale gdzie jest dużo nierówności, mult, jakiejś kompresji, korzeni, kamieni, no czuć po prostu, że ten rower tak nie traci prędkości, lżej mu się jedzie przez takie właśnie wertepy. Jest jednak spora szansa, że w przyszłym tygodniu znowu wybiorę się na Żar na Fuzzie, ponieważ jest to jedyny czynny na ten moment bike park w Polsce. Jest jeszcze oczywiście Zawoja, no ale też na Żarze są zawody w kwietniu, już za jakieś 2 tygodnie. No i też odpowiem od razu na pytanie, czy wiem, po jakiej trasie będą zawody. Nie wiem, nie mam pojęcia. Słyszałem tylko jakieś plotki, że ma to być miks dh Natural i dh Flow, czyli tej klasycznej trasy downhillowej. Myślę, że jest to bardzo możliwe. No po Alignie na pewno nie będą, ponieważ są we wrześniu, więc 2 razy po tym samym robić nie będą. Natomiast po Easy Line, no to wiadomo, że zawodów nie będzie. Skoro już dzisiaj jesteśmy na Żarze, to wykorzystam tą okazję, żeby zaprosić Was na ściganie właśnie tutaj i tutaj też ja w tym roku otworzę swój sezon startowy od LSD, czyli Local Series of Downhill, zawodów zjazdowych na górze Żar, które już 21 kwietnia, w zasadzie 20-21 kwietnia, bo zawody trwają cały weekend. Główny dzień jest w niedzielę, ale i w sobotę będzie się działo, jak to zwykle u chłopaków. Także linka macie w opisie również i zachęcam wszystkich do udziału i mam nadzieję, że się tu wszyscy spotkamy na fajnych ścigankach już w kwietniu, także za 3 tygodnie. Niewiele czasu zostało.